Tempo prac budowlanych na Piątce wzrosło, a drogowcy przenoszą się z odcinka na odcinek. Po otwarciu ulicy Kąkolewskiej i prawidłowym dostosowaniu sygnalizacji do natężenia ruchu aut, teraz przychodzi kolej na remontowany od miesięcy odcinek Alei Konstytucji trzeciego Maja przy wyjeździe na Wrocław.
W dniu dzisiejszym chcemy oddać do ruchu już wykonany odcinek na wysokości galerii po stronie zachodniej i zmniejszyć jakby uciążliwości związane z dojazdem do galerii i do skrzyżowania z ulicą Rejtana i Geodetów.
Otwarcie fragmentu Alei Konstytucji trzeciego Maja ma być ułatwieniem dla kierowców przed tym, co czeka ich już po weekendzie. Zaczyna się bowiem przebudowa skrzyżowania w sąsiedztwie Kauflanda. Zamknięty zostanie zjazd w ulicę Okrężną.
trzeciego września, czyli w godzinach porannych, około godziny dziesiątej, zamykamy kolejny fragment Alei Konstytucji trzeciego Maja, to jest skrzyżowanie z ulicą Okrężną po stronie stacji Shell. W kierunku na Poznań praktycznie się nic nie zmieni. Pojadą na wprost, tak jak w tej chwili ten ruch się odbywa, tylko nie będzie lewoskrętu w lewo, czyli na górę będzie objazd wyznaczony przez ulicę Geodetów i Leśną. Tak samo będzie udostępniony jeszcze dojazd do stacji Shella, będzie wykonana dodatkowa przecinka i będzie na skrzyżowaniu z ulicą Okrężną od strony Kauflandu będzie również działała tymczasowa sygnalizacja świetlna, która umożliwi skręt dla pojazdów dojeżdżających do osiedla Zamenhofa i Rejtana, a także umożliwi wyjazd z tego osiedla, czyli będzie umożliwiony wyjazd samochodu w lewo w stronę Wrocławia, jak i w prawo w stronę Poznania.
Cykl modernizacji Krajowej Piątki w Lesznie potrwa jeszcze rok. Jego finał planowany jest na wrzesień dwa tysiące trzynastego. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.